Witam Was, komórki odpornościowe. Mam dziś dla Was niezwykłą przesyłkę. Ale najpierw, wiecie, jaka jest trzecia choroba zakaźna obok AIDS i malarii stanowiąca globalne zagrożenie zdrowotne? Gruźlica. Wywołująca ją bakteria to prątek gruźlicy, który sieje grozę wśród takich komórek jak wy. Już jego białka budzą niepokój. Dlatego mam dla was szczepionkę przeciwko prątkowi gruźlicy. Żywą szczepionkę. Bakterię salmonelle. Ach. Co? Ja szczepionka? Bzdury! Ja zła! Tylko czekam, kto mnie zje. Och! I wędruję do jelita. Od komórek odpornościowych nabłonek tylko dzieli mnie. Wbijam się więc w niego, jak w masło nóż. Przechodzę. No i już. Ileż tu apetycznych komóreczek. Stan zapalny i toksyny. To was czeka. Starczy tego potworze. Nie bójcie się. Zaraz zmodyfikujemy DNA tego bandziora i uczynimy z niego szczepionkę przeciwko prątkowi gruźlicy. Wycinając odpowiednie geny, osłabiamy bakterię i zmniejszamy jej toksyczność. A dodając geny opóźnionej śmierci, podwyższamy bezpieczeństwo i skuteczność szczepionki. Następnie wprowadzamy trzy geny, z których każdy produkuje białko prątka gruźlicy. Po co te białka? Żebyście mogli oswoić się z prątkiem, opracować odpowiednią taktykę walki, wskutek czego uodpornicie się na niego. Nowa salmonella jest nieszkodliwa, a jednocześnie nadal potrafi dostać się do komórek odpornościowych. Po co? Żeby was poczęstować białkami prątka. Proszę bardzo. Proszę. Dobrze się z nimi zaznajomcie. Mało? Za chwilę uruchomią się geny opóźnionej śmierci, żebyście O! Już się uruchomiły. Uwalnia się mnóstwo białek. A my upewniamy się, że salmonella już nam nie zaszkodzi. Nawrócona bakteria zginęła bohatersko i bezpowrotnie. Ale prątek już nam nie straszny. Dziękuję.
Można już? Można się pytać?
Tak.
A to słychać?
Tak.
No to super. Bo pan powiedział, że salmonella nam już nie zaszkodzi.
Tak.
A gruźlica?
Gruźlica także. Znaczy,
A celem było to, żeby nam salmonella nie zaszkodziła, czy gruźlica?
to jest tak genialna szczepionka, że ona docelowo była szczepionką na salmonellę, a przy okazji jest szczepionką, przepraszam, docelowo była szczepionką na prątka gruźlicy, a przy okazji jest szczepionką na salmonellę.
Dwa w jednym.
Bo salmonellę wykorzystaliśmy jako takiego właśnie kuriera.
Wash and go. Okej, dobra. Ale właściwie po co? To znaczy mamy szczepionkę na gruźlicę. Ta będzie lepsza?
Myślę, że tak, bo tę szczepionkę, którą dysponujemy, po pierwsze jest nieskuteczna w Stanach Zjednoczonych, bo tam panuje inny szczep prątka gruźlicy. Po drugie, jej skuteczność waha się między tak 80%, a chcielibyśmy 100%. I po trzecie, taka szczepionka jest bezigłowa. To byłaby szczepionka podawana doustnie, jak tabletki.
W kiełbasie.
Słucham?
W kiełbasie?
Można byłoby tak na siłę.
W jajkach? Ty się na tym znasz, prawda? Znaczy, przepraszam.
No tak, ale moim zdaniem Sanepid by tego nie zrozumiał, że salmonella pełni jakąś ważną rolę i należy ją chronić. Więc może najpierw jakaś duża akcja informacyjna. A mnie zaciekawiło ten gen opóźnionej śmierci. Dlaczego tylko salmonella ma mieć ten gen opóźnionej śmierci, a my?
Też byś chciał?
Tak. Co to jest ten gen opóźnionej śmierci?
Dokładnie jest to taki gen, w zasadzie to jest cały system genetyczny, ale on sprawia, że po pewnym czasie, po 7 podziałach dokładnie, mniej więcej, zanika gen, inaktywuje się gen, który odpowiada za ścianę komórkową bakterii. A kiedy nie ma ściany komórkowej, ona się tak po prostu rozpływa, umiera po prostu.
Ale opóźniona.
Tak, opóźniona, bo musi mieć czas, żeby dostarczyć białka, antygeny, żeby wejść właśnie w to miejsce, gdzie jest najwięcej komórek odpornościowych, tam gdzie będzie najskuteczniejsza. I co to jeszcze daje? To, że ona jest naprawdę bezpieczna, skoro po jakimś czasie po prostu umiera. No i przy okazji uwalnia białka.
Czyli to jest raczej gen pewnej śmierci, a nie opóźnionej.
I pewnej, i opóźnionej.
Czyli znikąd nadziei. Ja już nie mam więcej pytań.
Nie, nie, nie.
Każda śmierć jest pewna, ale opóźnienie musimy jednak regulować.
No ja tylko chciałem dodać, że cieszę się, że...
Bardzo... Ale to nie jest pan doktor, którego macie zapytać teraz o swoje problemy.
Nie, ja chciałem tylko jedno zdanie, że cieszę się, że pan wygrał tę walkę. Tak, bo miałem przez chwilę wątpliwość, ale tak, ale to gratuluję właśnie, że pan pokonał tamto stworzonko.
Ze śmiercią. A ja mam jeszcze masę pytań.
No jak widać.
Nie wolno już?
Rozumiem. Właśnie nie wolno. Ja pokonam teraz gen opóźnienia. Bardzo ci dziękuję. A grupę Mozarta prosimy o króciutką próbę podsumowania tego, co słyszeli.